Kawałek, który kiedyś nazywał się Moskwa, potem cenzor zabronił i nazywał się Paryż.
Cześć, z tej strony Seba, witam was w kolejnym odcinku Świata Seby. Dzisiaj pokażę wam krótki reportaż z Nocy Świętojańskiej, która odbyła się w Gdańsku, a w której wystąpił zespół Rezerwat, Marek Piekarczyk z zespołem oraz zespół Kombi świętował swoje czterdziestolecie. Jak zapewne zobaczycie, nie jest to typowy reportaż, gdyż pokazałem tutaj nieco zaplecza technicznego i mam nadzieję, że niektórych to zainteresuje, tak jak mnie. No to zaczynamy.
Hej, Paryż, Paryż, hej, Paryż, Paryż, hej, Paryż, Paryż, moje miasto.
Słyszysz od razu?
Przysiągł mnie z jagodami i chcę jak miło. Ja śpiewała jagódko, pójdę oprócz taki dom, dom ci jagódce dzwoneczka, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, śpiewamy. Bo ja cię kocham.
Szaloną chmurą płyną ludzie. Dzień się zaczyna, dzień bez ciebie. Ciemnieje ludzi, przybił sztamę i kombinują, jak upiec chleb. Stare lisy w twoich norach cicho liczą trupy szmal. Dobrze idą interesy. Dobrze idą interesy.
The Force will be with you.
Luke, I'm your father.
You don't know the power of the dark side. Obi-Wan never told you what was happened with your father. He told me enough that you killed him. No!
Cześć! Hej, bracie.
Któż to idzie?
Ja. Nasz fan oddany. Cześć, bracie. Panem. Tak.
Dun, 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 dun.
Nietykalni żyją pośród nas, nietykalni poszukują czas, nietykalni ciągle jeszcze są, nietykalni, skamieniałe zło. Nie chcę odejść, pragnę dalej żyć. Czekam wciąż, wierzę wciąż, że może coś się zmieni. Czekam wciąż, wierzę wciąż w szczęśliwy los. Na dobre dni nadejdzie czas, musisz uwierzyć w to. To jasne jak dwa razy dwa, że idzie lepszy rok.
Za ciosem cios każdego dnia dopada mnie, nie pozwala żyć. Za ciosem cios, jak Boży bicz, powraca wciąż tylko jedna myśl.
This is the Enchanted City.
Dla takich chwil się właśnie żyje. Pięknie dziękujemy, Kombi! Jest tyle kurwa zdobycia.
Tutaj.
Hello.
Jak po koncercie?
Jak się bawi, tak się bawi. Świetnie, tylko gorąco. Jestem cały mokry, ale jest super. Mam nadzieję, że było fajnie. Zobaczymy, co tam się z tego nagrało. Sterowniku.
<laughs>
Dobrze.
No, witam.
Słuchaj, agent siedemset.
Kapela. E, e, co
Konkretnie.
Hello.
Słuchajcie, proponuję, pomagał, pomagały mi, no jednocześnie zespołowi, który prowadziłem, żeby osiągnąć jakiś sukces, efekt, żeby się przebić, bo to nie tylko polegało na tym, że zespół ładnie sobie gra, jest fantastycznie, no niestety. Zawsze potrzeba ludzi, którzy wspierają to w różnej, w różnej formie. Wtedy była innego rodzaju promocja niż dzisiaj. Ona polegała na tym, że się szukało jakiś dojść do radia i tak dalej, i tak dalej. I wszyscy tutaj są od począwszy od samych prapoczątków, bo jest Jarek Szejpu, którym jeszcze w szkole...
Tu jestem, tu jestem.
Gdzie jest, tu jest Jarek Szejpuk, który jest żywym świadkiem historii, jak po prostu ten zespół powstawał. Jest Andrzej Gruszczyk, który wymyślił nazwę Akcenty. Potem po kolei jest wiele osób, które w trakcie dochodziły już pod nazwą Akcenty. Jesteście wy tutaj, Mirek Adamowicz, przede wszystkim człowiek, który, z którym się poznałem w techniku łączności i, i pasjonat elektroniki i muzyki. Przecież to, towarzyszy mi w zasadzie do dzisiaj, no nie, bo miksował nasze koncerty przez ponad szesnaście lat, a, a później jak wracałem do muzyki od roku dwa tysiące czwartego, oczywiście ma swoje lata, więc już nie, nie hasał z nami po tych plenerach, ale cały czas mi pomaga, jeżeli mam jakiś problem z instrumentami czy czymkolwiek, to Mirek jest cały czas jakby na łączach. No i przecież Adam Kulczycki woził, woził nas i nasz sprzęt samochodem marki Mercedes Blaszakiem.
Główny serwisant. Co on w tym samochodzie nie woził?
Czego on tam nie woził, nie przemycał na zachód i z zachodu, to wiele by opowiedzieć, trochę jest w książce na ten temat.
Dobra. Nie tylko was.
Także jest wiele osób, tu jeszcze nie, nie, nie widzę, zaraz, zaraz kto tu jest. No wiadomo, menadżerowie, Jacek Sylwin. To przecież gdyby nie Jacka, e, e, Zabiegi, siła przebicia, w, trój, w trójce, w trójce, czy, czy sprawa Opola osiemdziesiąt cztery.
Siła przebycia. I wiara w sukces.
To przecież mogli nas do tego Opola w ogóle nie wziąć, ale przyciskał tam odpowiednich ludzi. Wygraliśmy to Opole i to od razu dało nam skok do góry, prawda? Wojtek Korzeniewski, który jest ze mną do dzisiaj. Były oczywiście moment, momenty, momenty były, kiedy nasze drogi się rozchodziły, bo Wojtek zajmował się festiwalem piosenki w Sopocie, przez pięć lat go robię.
czterdzieści lat z takim facetem wytrzymać. Widać po uczesaniu.
Także nie wiem, kto tu jeszcze się ukrywa z tego naszego starszego pokolenia, bo oczywiście jest nowe pokolenie ludzi, którzy pomagają mi już od, dziesięciu, od, od dwunastu lat. Jest Sebastian Dusza, jest Jarek Dobrowolski, który w Bełchatowie prowadził fan club w latach osiemdziesiątych z żoną i, i, i do dzisiaj nas wspiera. Także wszyscy są ludzie, tu jest Sebastian Dusza, proszę bardzo. No jest na przykład Bartek Turkowski z Warszawy, świetny basista, i który towarzyszy nam też na tej przestrzeni. A szczególnie dziękuję też moim kolegom, przyjaciołom, muzykom, którzy towarzyszą mi, niektórzy dłużej, tak jak Zbyniu. A, a tutaj nasz nowy gość, Wiktor Tatarek, który piękną solówkę nagrał na naszej płycie do instrumentala.
Brawo, Wiktor.
No i kto wie, jeżeli, jeżeli będziemy mieli możliwości większej ilości koncertów, to może się okaże, że też będziemy mieli większe możliwości, żeby zaprosić Wiktora, żeby z nami grał częściej. Także to jest wszystko, albo na stałe. Karol Kozłowski, no, basista od ponad dwóch lat. Perkusista gdzieś przepadł bez wieści.
Tu jestem!
Zawsze siedzi. Ten starszy człowiek.
Od, tysiąc, od, od tysiąc czterysta dziesiątego roku gram z tobą.
Liczy pieniądze.
Zawsze siedzi.
Jeżeli chcecie się coś dowiedzieć na temat zakonu krzyżackiego, to to jest encyklopedia. Także, no,
I twoje zdrowie.
także wasze zdrowie i moje, i wasze, i
I tak dalej.
Mocy.
I za to spotkanie. Wszystkiego dobrego.
więcej nie brania.
Słodkiego, miłego wszystkim.
Tak jest.
Jeśli spodobał się Tobie filmik, zostaw łapkę w górę. Zachęcam także do oglądania innych materiałów związanych z zespołem na moim kanale. I to tyle na tę chwilę. Pozdrawiam, cześć!